Będzie krótko, nie bój się.
Nie, absolutnie, ja lubię gadać, więc... Yy, yy...
To właśnie nie wiem, tu będę, ja będę chyba trochę więcej gadał w ogóle, tak?
No to gadaj, dawaj.
Nie, nie obraź się, nie?
Nie, stary, nawijaj, ja jestem ciekawy.
Witam Was bardzo serdecznie na kanale Nie Słodzę. Dzisiejszy odcinek jest pierwszym filmem z serii YouTube kontra cukrzyca. I moim pierwszym gościem jest Maciej Dobkowicz z kanału szósta czterdzieści pięć.
Dzień dobry Państwu, witam. Powiem Ci, że jestem trochę podekscytowany i zadziwiony tym zaproszeniem, ale wiesz, wyzwania... Nawet ostatnio trochę rozkminiałem e, temat cukrzycy, bo strasznie dużo e, uwielbiam jeść słodkiego, więc kurczę, no jestem ciekaw, co mi tutaj dzisiaj zaproponujesz, tym bardziej, że przed samym wywiadem, taki e, behind the scenes, e, muszę Wam powiedzieć, że totalnie o nic nie dopytywałem, więc wiem tyle, co Wy.
No właśnie, bo takie było założenie tego spotkania, żeby Maciej nie pogłębiał swojej wiedzy na temat cukrzycy i przy, przyszedł tak trochę tutaj na żywioł, na freestylu.
Jestem.
No właśnie, a moje pierwsze pytanie brzmi, powiedz, czy pamiętasz może kiedy spotkałeś się po raz pierwszy z cukrzycą?
Wiesz co? Generalnie jeśli chodzi o cukrzycę, w moim najbliższym takim otoczeniu nie przypominam sobie chyba nikogo, kto miałby z tym problem, ale gdzieś tam rodzice znajomych, gdzieś tam takie dalsze powiązania mi się udzielały i, i pewnie jeśli miałbym kojarzyć, to właśnie, właśnie, właśnie z tym tematem, gdzieś tam u osób, które z jakimiś dolegliwościami się chorobowymi, często innymi, cukrzyca była dodatkowym jakby efektem i tym negatywnym czynnikiem, ale nigdy bezpośrednio jakoś się z tym nie spotkałem.
Mhm. W takim razie postanowiłem sprawdzić trochę Twoją wiedzę i zadać Ci pięć pytań takich ogólnych na temat cukrzycy. Jesteś gotowy?
Dajesz. Jestem gotowy.
No mamy pierwsze pytanie. Kim jest diabetyk?
No, diabetyk to pewnie osoba, która zmaga się z problemem cukrzycy.
Tak, tak. To jest właśnie osoba, która choruje na cukrzycę. Zadaję Ci to pytanie, bo no, dla niektórych, niektórzy mogą powiedzieć, że jest strasznie banalne i w ogóle po co je zadaję.
Mhm. Mhm.
Niestety okazuje się, że wiele osób myli diabetyka z diabetologiem, czyli lekarzem o specjalizacji właśnie, wiesz, cukrzyca.
Mhm. Okej. Mhm.
Albo myli diabetyka z y, dietetykiem.
<laughs> Okej.
Dobrze, to drugie pytanie, Maciej, co to jest pompa insulinowa?
E, mm, mm, dobra, słuchaj, żeby złożyć to w jakąś taką sensowną całość, no generalnie gdy mamy problem pewnie z cukrzycą, e, to e, ten poziom insuliny we krwi, tak? E, po, nie, poziom cukru we krwi gdzieś tam się waha. I żeby wyrównać ten poziom, dostarczamy, dostarczamy cukru. Nie wiem, czy to ma dos-, dos-, dostarczamy insuliny.
Mhm, mhm.
Nie wiem, czy to ma sens, dlatego śmiejcie się głośno, e, żeby wyrównać ten poziom. A ty powiesz mi, jak jest.
Tak jest. A pompa insulinowa to jest y, urządzenie.
Okej.
To nie jest jakieś zjawisko czy coś takiego naturalnie fizjologicznego.
Tak, urządzenie.
To jest urządzenie i pokażę Ci, bo ja mam je w kieszeni.
Dajesz.
Pompa insulinowa to jest takie urządzonko.
Zawsze widziałem to na filmach tylko.
Możesz dotknąć, tylko że już uważaj, bo ono jest przyczepione do mojego brzucha, nie? W sensie tą, tą, tą rurką, czyli, czyli drenem.
Okej, okej, dobra.
No także tu nic mi nie klikaj. I do czego służy pompa?
Jak pager wygląda.
Nie, to jak pager można sobie odbierać, nie?
Halo, halo.
Wiesz, telefon stacjonarny na brzuchu. I do czego służy pompa insulinowa? To jest urządzenie, które jakby najprościej mówiąc ma tylko podawać insulinę. W sensie wiele osób myśli, że jak masz pompę, to ona wszystko za ciebie robi.
Okej. Mhm.
Ona nie mierzy poziomu cukru, absolutnie. To jest urządzenie, które zastępuje tobie, wiesz, podawanie sobie strzykawką czy na przykład penem. To jest taka, wiesz, takie urządzenie do podawania insuliny.
Okej. Widzia-, widziałem, jak, jak mierzymy poziom cukru, y, nakłuwanie, tak? Później jest jakieś też urządzenie, które mierzy.
Do tego przejdziemy.
A, okej, dobra, przepraszam.
Do tego jeszcze przejdziemy. W takim razie trzecie pytanie, czy wiesz, co to jest retinopatia cukrzycowa?
O, goddammit. Powiem ci szczerze, że, że z tym określeniem, e, tak jak z pompą gdzieś tam piąte przez dziesiąte mm, spotkałem się, tak z tym określeniem nie będę ściemniał, totalnie nigdy nie miałem styczności.
Nigdy. To ci już tłumaczę. Retinopatia cukrzycowa to jest, um, powiedzmy, choroba oczu. To jest takie schorzenie, które dotyka większość cukrzyków i jest jednym z powikłań niewyrównanej cukrzycy.
Mhm.
No wiesz, najczęściej jak się mówi o jakichś powikłaniach cukrzycy, to większość osób wymieniałaby na przykład niewydolność nerek albo stopę cukrzycową.
Mhm.
Nie, to są takie najbardziej popularne. Ale retinopatia cukrzycowa, czyli częściowa utrata wzroku, to jest yy, takie schorzenie, które jest, no jest bardzo poważne, no nie?
Okej. Mhm.
W takim razie czwarte pytanie. Jakie są objawy hipoglikemii? To jest stan niskiego poziomu cukru.
Eee, wiesz co, kojarzy mi się coś i to znowu, e, znowu mówię totalnie na czuja. E, gdzieś tam takie w odczuciu pewnie brak, e, brak energii, pewnie ospałość. E, e, nie, nie wiem, co jeszcze, co jeszcze może być, ale gdzieś tam w pierwszym kontakcie, kiedy myślę, myślę o tym, to o takim ogólnym jakby osłabieniu, osłabieniu organizmu, jakby w takim uczuciu, ja, jakbyśmy się słabo czuli, nie?
Mhm. Rozumiem. A w rzeczywistości wygląda to w ten sposób, że ym, przy wysokim cukrze czujemy się ospali, zmęczeni i tak dalej.
Aha. Okej.
Zamykają się oczy, chce się pić bardzo mocno yy, i sikać. To są takie główne objawy, ale wysokiego cukru.
Okej.
A ja pytałem Cię o hipoglikemię, czyli niski cukier. I w tym przypadku jest przede wszystkim wilczy głód, ale taki ogromny, taki naprawdę, żebyś całą lodówkę chciał zjeść.
Dobra. Okej. No.
E, no co czasami niektórzy robią, nie? Jak mają hipoglikemię.
Bardzo szybko wali serce i drżą ręce. I jesteś, jesteś generalnie pobudzony.
Okej.
W sensie to jest takie, um, takie przeciwieństwo. Masz, myślisz, że organizm jakby czuje się, jakby miał dużo energii, nie? W sensie wszystko chcesz robić, a się może okazać, że wiesz, to jest za, za niski cukier.
Lecimy dalej, mamy coś jeszcze?
Mamy jeszcze ostatnie pytanie, piąte.
O, dajesz.
Czy wiesz, co to jest glukagon i do czego służy?
O kurczę, nie wiedziałem, że będzie aż tak trudno. Yy, I po raz kolejny przyznaję się bez bicia, że, że musisz mi totalnie wytłumaczyć O C B.
To ci wytłumaczę i w ogóle ci pokażę, o co w tym chodzi.
Dajesz.
Zaraz tylko muszę znaleźć glukagon.
A czy to jest to sławetne urządzonko, o którym mówiłem? Do badania...
Nie, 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 to jeszcze nie, to jeszcze nie to.
Okej, nie?
Yy, to jest... To jest glukagon, który, który podaje się osobie, która ma bardzo silne niedocukrzenie, czyli duży spadek cukru.
No. Okej.
I generalnie używa się tego, kiedy osoba już straci przytomność.
Mam to.
Czyli ja tego nie użyję, tylko użyje to ktoś, kto będzie mi gdzieś tam towarzyszył.
Okej.
No nie? Dlatego bardzo istotne jest, jak ktoś ma cukrzycę, na przykład, nie wiem, chodzisz na treningi gdzieś na siłownię, masz swojego trenera czy jakiegoś tam pracownika siłowni i fajnie jakby on wiedział, że masz cukrzycę i że warto tego użyć, jeśli stracisz przytomność.
Mhm. Mhm. Okej.
No, że trzeba, nie?
Dobra.
Na przykład, albo nie wiem, twoja partnerka, żona, dzieci i tak dalej, nie?
Pytania pomocnicze mogą być? Mogę spytać o coś? Jeśli spotkam takiego dżentelmena jak ty i nagle, wiesz, pada na ziemię, na chodniku.
Pytaj. Musisz wiedzieć, czy ma cukrzycę.
Okej, a czy w takim razie cukrzycy oznaczają się jakoś, w sensie, wiesz, opaska, cokolwiek, czy jest jakiś kod, który, kto, o którym powinniśmy wiedzieć?
Oznaczają się jak najbardziej. Oznaczają się i znowu ci pokażę, bo ja po prostu mam takie rzeczy. Akurat nie mam teraz na ręku, bo no, to jest w domu, w domu jestem, ale jak wychodzę, zawsze zakładam.
Czemu nie na łapie?
Mam tutaj, zobacz, w ogóle swoje opaski.
Okej.
Ta opaska jedna jest dla ciebie. W sensie sam nie nosisz, żeby wyłudzać słodki napój na przykład, czy jakieś słodycze, wiadomo.
O, dziękuję. Jasne, mam to.
Ale jakbyś znał kogoś, kto ma cukrzycę, to możesz miał dać taką opaskę. Jest tutaj logo w ogóle kanału, także wiesz, taki trochę gadżet.
Spoko, fajne.
No właśnie, i najczęściej osoby mają takie oznaczenie, że mają cukrzycę. Więc jeśli widzisz...
Co? Zaraz odbiorę dalej, no, żeby nie szeleścić.
Tak jest. Więc jeżeli widzisz taką osobę na ulicy, ma opaskę, wiesz, że ma cukrzycę, albo jakiś twój znajomy i jesteś pewien, że ma cukrzycę, to możesz mu śmiało taki, yy, taki środek podać.
Mhm. Okej.
I teraz jak to wygląda? Masz to sobie otwórz. Ja cię poinstruuję, co z tym zrobić.
O, oho.
Tu masz instrukcję, więc jakby w stresie nie zapomnisz, nie?
Spoko. Tu jest taka basicowa.
Chodzi o tą obrazkową.
Już wam pokazujemy do, w kadrze.
Jest taka...
Tutaj jest taka y, totalnie...
Tak jest. I no, wygląda trochę przerażająco, nie? Ale musisz pamiętać bardzo ważną rzecz.
No.
To jest strzykawka i tu jest woda.
Okej.
Tu jest woda.
Okej, czyli...
Zdejmujesz to, tutaj jest igła. Wbijasz igłę w tą tutaj fiolkę.
No, dajesz.
Tu w środku jest proszek taki, taka tabletka.
A, okej, okej, okej. I dopiero...
Wbijasz tutaj igłę, wpuszczasz wodę, mieszasz, rozpuszcza się ta tabletka
Mhm. Tak. Dobra.
Wtedy naciągasz i masz wtedy glukagon w środku.
Mam to.
Masz jakby lekarstwo, no nie?
Okej.
Jakbyś mógł tutaj schować.
Spoko, spoko. Tutaj.
I wtedy taki środek podajesz.
Czekaj, jest tu pokazane gdzie? W udo.
Niekoniecznie, możesz podać w brzuch, w rękę i tak dalej. To się musi po prostu dostać do organizmu, no nie?
Okej. Kumam. I też to nosisz zawsze przy sobie.
I to zawsze przy sobie noszę i wszystkim też polecam to nosić. Także mam jedno w domu, nie dam ci na pamiątkę.
Nie no, przeżyję, ale będę szukał, jeśli ktoś z was...
To jest z receptą, kosztuje kilka złotych, nie?
Okej.
A są ludzie, którzy tego nie noszą, wiesz, no błąd, co nie? No jakby to ci ratuje finalnie życie, kiedy będziesz miał nie, cukrzenie takie, że już <laughs> nic nie zrobisz, nie?
Mhm. Jasne.
W takim razie odpowiedziałeś na kilka pytań, twoja wiedza jest całkiem, całkiem spoko, nie mylisz diabetyka z diabetologiem.
Jest, jest.
Mam dla ciebie jeszcze zadanie specjalne.
Yeah. Czekałem, czekałem na to.
Zmierzysz sobie poziom cukru.
Tak jest.
Zobaczymy, coś jadłeś niedawno? Piłeś?
Eee, ja piłem kawę.
Słodzisz czy, czy nie?
Eee, nie słodzę, ale...
Nie chciałeś, nie chciałeś mi pić kawy, także nie wiem.
Eee, nie, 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 nie słodzę już od jakiegoś czasu, chociaż... Eee, okej. Cyk, wyciągam. Coś jeszcze mam wyciągnąć?
Nie musisz wyciągać, właśnie tu masz takie mocowanko, więc w sumie nie, nie wypadnie ci.
A, żeby ten, żeby było spoko. Dobra.
No tak, pierwsza rzecz, musisz sobie wyjąć...
Czekaj, ja tu może pokażę. Tak to wygląda zawartość.
Musisz wyjąć yy, stąd pasek opakowania.
Okej, dobra, wspomogę się tutaj.
No tylko nie porozsypuj, bo...
Nie, nie, spokojnie. Tutaj spra- sprawdzona firma.
Wy, wyjmij jeden tylko.
No.
Tu jest port na paski i wkładasz pasek do góry jakby napisem. Tam jest taki napis, tak jest.
Mm, tak?
Hmm? I tutaj wprowadzasz.
Okej. Spoko.
Tu masz taką chusteczkę, ona jest świeża dla ciebie, możesz wytrzeć palca, na przykład, nie wiem, ja ci, ja ci polecam środkowego. I nie środek, tylko, tylko bok, bo tu będziesz kłuł.
A, tutaj, tak?
Mhm.
Dokładnie, będzie palec wypucowany.
Super. Tutaj masz nakłuwacz do palca.
Okej.
Musisz go załadować, naciągnąć musisz. Czyli tutaj musisz pociągnąć za to niebieskie do takiego kliknięcia. Dokładnie. I teraz tak, trzymasz ten, ten, ten nakłuwacz, możesz sobie ścisnąć jakoś tego palca.
Okej.
Ja na przykład robię to tak, dwoma palcami.
Okej.
Kciukiem i, i, i wskazującym.
No, próbuję. Nigdy nie byłem w ten.
Zobaczymy. Okej. Um.
Odnośnie branży nigdy nie byłem w, do, dobry w robieniu ten, w, z palców West Coast, więc musicie mi wybaczyć, nie?
Okej, <laughs> okej. Tutaj sobie przytrzymaj ten nakłuwacz i naciśnij. I puść, już. O, piękna kropla. Troszeczkę możesz ją wycisnąć, bo myślę, że może być troszeczkę za mało. Już okej. I przyłóż od dołu do paska.
Okej. Od dołu.
Hmm? Żeby też, żeby zatrybił. Dobra, to ci teraz pomogę. Po prostu chodzi o to, żebyś tak przyłożył tak troszeczkę dalej, troszeczkę dalej, samym brzegiem.
Dobra. O.
Czyli jeszcze raz, dobra, okej. Myślałem, że nie napełni do końca, ale zaskoczył. I tu sobie dalej wybierasz, yy, wiesz, możesz powycierać palec.
No, spoko, spoko.
I dalej sobie tu ustawiasz, wiesz, czy to jest twój pomiar na czczo, przed posiłkiem, po posiłku, czy, czy bez znaczenia, więc osiemdziesiąt sześć.
Dobra, czyli po posiłku. To znaczy?
Możesz, możesz pokazać.
Jakby mieścisz się w normie, ja bym pewnie teraz miał ze sto osiemdziesiąt, bo, bo niedawno jadłem.
Co ty dajesz?
A to dlatego, że niedawno jadłem, bo ja też mam taki wynik.
To opowiadaj mi teraz o, o, y, tych y, mm, widełkach, które są, kiedy jest ok, a kiedy nie jest ok.
No masz taki wynik, jaki każdy powinien mieć yy, na czczo, no nie?
Mhm.
Czyli to jest tak, jakbyś nie jadł, więc myślę, że jest wszystko z tobą w porządku.
Oddaję.
Dzięki. Wynik osiemdziesiąt sześć jest jak najbardziej w normie, nie? To powinieneś mieć tak jako zdrowa osoba od, od siedemdziesięciu do stu.
A kiedy powyżej normy jest?
Zależy. Najlepiej, wiesz, jeśli robisz mm, faktycznie badanie cukru i chcesz sprawdzić, czy, czy jesteś zdrowy, to badanie powinno być przeprowadzone na czczo, nie?
Mhm.
Wtedy jeśli się mieścisz tak poniżej stu, jak najbardziej nie ma żadnego, żadnego kłopotu, nie?
Bardzo się cieszę, chociaż spodziewałem się, że dzisiaj mnie nakujesz i właśnie za, zastanawiałem się, jaki wynik wyjdzie, bo chyba to jest mój pierwszy raz taki, wiesz, w, w taki sposób, bo pewnie przy badaniach krwi również jest poziom cukru bada, badany również, jak, jak, jak masz w szpitalu.
Mhm. Wiesz, ale widzisz, widzisz, jakie to jest proste, nie? Bo dostajesz wynik, który ma dla ciebie bardzo duże znaczenie.
Jest. Mhm.
Ja ostatnio obliczyłem, że mierzyłem cukier przez ostatnie pięć lat. Zgadnij ile razy. Nie, chyba że widziałeś w odcinku, bo mówiłem o tym.
Nie, nie widziałem w odcinku. No to, to teraz trzeba byłoby ileś razy dziennie, to podejrzewam, że pewnie zrobisz to z minimum z trzy razy dziennie.
Trochę więcej.
Trochę więcej? dziesięć razy dziennie?
No tak, powiedzmy, nie?
No to mamy trzysta sześćdziesiąt pięć, trzy tysiące, no tam ponad przez ostatnie pięć lat, no to tam powiedzmy tam około siedemnaście tysięcy razy, nie?
Ja obliczyłem piętnaście tysięcy.
No, okej.
Także jest tak mniej więcej, nie? Także trochę jest, trochę bolą palce.
Właśnie, jak ty później już...
Tak. No, wiesz, dziesięć razy dziennie mniej więcej musisz się nakłuć, nie? No, każdy ma poniszczone palce, każdy cukrzyk ma trochę, trochę poniszczone. Dlatego wiesz, chodzi o to, żeby też pamiętać, żeby nie kłuć w kółko jednego palca. Domyślasz się, że zostałaby jakaś tam, zostałaby po prostu rana, nie?
Tak. Przypominasz sobie wtedy film Requiem dla snu.
Struper. Na przykład, na przykład, no właśnie, właśnie.
No i nie chcę, żeby wyglądały tak twoje palce i żyły.
No dobra, w takim razie z mojej strony to będzie wszystko.
Piątka.
Dziękuję Ci za udział w programie.
Dziękuję, dziękuję.
W programie w ogóle, na YouTubie to źle brzmi, nie? Program, program.
Jest, jest program, dla mnie to był program na pewno edukacyjny, także ja się cieszę.
Właśnie, właśnie.
I, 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 i wiesz, i ym, myślę, że kiedyś oglądałem jeden taki instruktaż odnośnie pierwszej pomocy i tu jest kolejna rzecz, którą, którą chciałbym, wiesz, gdzieś tam pewnie nadrobić przy okazji pierwszej pomocy, żebyśmy, wiesz, w takich sytuacjach, kiedy ktoś będzie na ziemi, będzie miał taką opaskę, czyli teoretycznie, wiesz, wszystko jest proste do zidentyfikowania, możemy po prostu wyciągnąć strzykawkę, zrobić, kurczę, nawet nie widzieć krwi specjalnie i pomóc komuś.
Mhm. Mhm.
I, i, i za to Ci dziękuję, że dzisiaj mogłem, mogłem się tego nauczyć.
Mhm.
I mam nadzieję, że kolejny gość również tutaj będzie zaskoczony, że nie wyjdę na takiego amatora.
No właśnie, ja dziękuję bardzo Tobie, że pomogłeś mi zacząć ten cykl. Mam nadzieję, że się rozkręci i będę mógł powitać jeszcze więcej gości.
Tego Ci życzę.
Zapraszam Was oczywiście na kanał Maćka, w którym mówi o muzyce.
Zapraszam, szósta czterdzieści pięć by Maqoo, znajdziecie mnie na YouTubie, także widzimy się pewnie niedługo i tutaj, i u mnie.
Tak. Trzymajcie się, cześć!